Spójrzmy, czy będzie zaraz jeden zero. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki. I próba strzału. Broni. Dobrze. I raz jeszcze będą bić. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Może teraz szansa na powiększenie prowadzenia. Uwaga, musi to wykorzystać. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Złapią kontakt. On jest niemożliwy. Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie.
Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Wow! Strzał zmierzał pod poprzeczkę, ale bramkarz wybronił. Teraz powie... Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Nie może teraz nie strzelić! Tak! Co za końcówka, proszę państwa! Teraz będziemy tu mieli emocje do ostatniego gwizdka.